Cześć, ostatnio miałem pytania, czy można zamieniać przewody w gniazdku przy łączeniu. Jedynie możemy sobie zamienić te dwa przewody, L czarny i N niebieski. Żółto-zielony uziemiający zawsze musi być w tym miejscu połączona. Dlaczego? Tutaj możemy sobie zamienić te dwa kolory. Nie robi nam to żadnej różnicy. Tylko pamiętajcie o kolorze żółto-zielonym. Tutaj ten przewód zawsze musi być w tym miejscu. Z kolei przy połączeniu na zasilanie oświetlenia pytacie się, czy musimy kolorami łączyć. Tutaj musimy zastosować zamknięcie obwodu. Jeżeli przerywamy przewód czarny z wyłącznika jednobiegunowego, musimy połączyć się z tym przerwanym czarnym przewodem, czyli naszą linią L. Niebieski musi zostać oddzielnie i żółty również oddzielnie, jest to uziemiający. Pamiętajcie, żółto-zielony zawsze jest uziemiający. Tutaj musimy zachować zamknięcie obwodu. Czarny przechodzi przez wyłącznik jednobiegunowy. Idziemy w górę, zamykamy do czarnego, do żarówki, odbiornika i niebieskim wraca nam z powrotem. Tutaj mamy obwód zamknięty. Pamiętajcie o tym. Dziękuję.